Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, tym razem króciutki materiał, ponieważ chciałbym zwrócić uwagę na pewną grę, którą zauważyłem, która pojawiła się na tegorocznym GamesCon i będzie to MMO prawdopodobnie w tym roku i będzie się nazywała Dune Awakening. Tak, i to jest to samo, co możecie zobaczyć w tym trailerze. Cały ten świat będzie prawdopodobnie w tej grze. Nie wiem, czy kojarzycie ten film. Pojawił się w 2021 rok temu. O ile mnie nie zachwycił, to ponoć książka jest niesamowicie ciekawa. No i zobaczymy, co będzie z grą, ponieważ jest trailer gry i sobie zaraz na niego zerkniemy. Niestety nie ma żadnych więcej informacji, ponieważ próbowałem się dorwać do jakiegokolwiek gameplayu, ale ponoć ci, którzy testowali tą grę w alfa, twierdzą, że gra jest świetna, tak więc zobaczymy, czy uda mi się dostać do bety, ponieważ się zapisałem, wy również możecie się zapisać. Postaram się zostawić link w opisie tego filmiku i jeżeli jesteście sami ciekawi, no to możecie się zapisać i może was wybiorą do bety, żeby sprawdzić. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie będzie pod koniec tego roku. Jestem ciekaw, ponieważ jeżeli będzie to na bazie właśnie tego filmu Duna, no to może być bardzo ciekawie. Tak więc zerknijmy sobie na trailer.
I must not fear. Fear is the mind killer. Fear is the little death that brings total obliteration. I will face my fear. I will permit it to pass over and through me. And when it has gone past, I will turn the inner eye to see its path. Where the fear is gone, there will be nothing. Only I will remain.
No więc to jest w zasadzie wszystko, co nam przedstawili dotyczące tej gry, czyli to będzie Open World Survival MMO. To jest właśnie nowy gatunek, który jakoś od jakiegoś pewnego czasu właśnie coraz bardziej się rozszerza. Możemy po prostu zobaczyć takie gry jak DayZ na przykład, to też jest survival MMO mniej więcej, tam nie ma rozwoju postaci w zasadzie, ale wygląda to bardzo ciekawie, szczególnie że jestem w poszukiwaniu właśnie MMO i te wygląda najbliżej, które się pojawi, prawdopodobnie w tym roku, ponieważ pozostałe gry, które się pojawiły, to były tragiczne, a te, które miały się pojawić, no wszystkie wygląda na to, że się wystraszyli i po prostu są przełożone na następny rok lub później. Więc na pewno sobie postaram się sprawdzić tą grę. Bardzo wiele nadziei pokładałem w Ashes of Creation, ale wygląda na to, że albo się tej gry nie doczekamy, albo będzie po prostu naprawdę bardzo późno i mam nadzieję, że nie wyjdzie z tego żaden syf, który zwykle wychodzi właśnie na takich tego typu grach, które są jakby spieniężane w zasadzie przez graczy, ponieważ możemy na Ashes of Creation w dalszym ciągu przeznaczać pieniądze. Również troszeczkę, powiem szczerze, okradają ludzi, żeby dokupywać te przedmioty, które możecie otrzymać na start, albo na przykład gwarantować sobie nazwę postaci za jedyne 150 dolarów, zanim gra wyjdzie. No nie jestem tego ciekaw i znowu gra jest przedłużona o kolejny rok, więc podejrzewam, że 2023 też się nie pojawi. Zobaczymy, czy uda się to Dune Open World i spróbujemy, może to będzie następca właśnie Black Desert Online. Jeżeli była to grafika faktycznie z gry, no to wygląda to naprawdę fajnie i może być następcą właśnie Black Deserta, z czego wiemy, że BDO ma naprawdę piękną grafikę, jeżeli chodzi o MMO do tej pory, mimo że ta gra jest z 2016. I tutaj już widzę, że będzie pojawiało się na PS5, Xbox i PC. Mamy nadzieję, że jednak nie skończy tak jak Cyberpunk 2077, który mógł być naprawdę świetną grą wraz z multiplayer, no ale cóż, te informacje, które do mnie dotarły jakiś czas temu, że nie będzie tego multiplayera, no to niestety zostaje tylko single. A ja potrzebuję jakieś MMO i zobaczymy, czy będzie to Dune. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy może jest to też przereklamowane. Jeżeli macie więcej informacji, dajcie mi również znać, ponieważ jedyne, co ja znalazłem, to właśnie Dune Awakening.
Official, czyli na ich, nie, to jest na GameSpocie przecież, ale jest na Steamie. Tutaj, że możemy już dodać do listy życzeń. Tworzy to Funcom i z tego, co tutaj przeczytałem w już komentarzach, to robi Conan, to jest ta sama firma, która stworzyła Conan Exiles z Funcom i no z tego, co tutaj widzę, to wszyscy są podekscytowani. Ja też w zasadzie, ponieważ no, szukam MMO. Mam nadzieję, że <laughs> uda mi się zagrać coś świeżego pod koniec tego roku. Więc to by było na tyle. Chciałem tylko tutaj Was troszeczkę przekierować na nową grę i może uda się zagrać, a kto wie, może się spotkamy. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i czekam na Wasze opinie w komentarzach. Trzymajcie się, jojo!